Okej, chodźcie odebrać bagaże. Ale fajnie, dziękujemy bardzo. To ja dziękuję. Wracam na miejsce. Chodźcie, rodzinko. Odbierzemy walizki. Chodź, Max. I wszyscy policzymy was. Czy nikt nie został w samolocie, bo za chwilę odlatuję. Laura, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem my. Dlaczego ty zawsze mnie liczysz? No bo tak, bo się boję, że też się zgubisz. Ojej, chodźcie dzieci, najmłodsi przodem. Czyli ja jestem najmłodsza, a po tobie ja. A ja jestem najstarsza, czyli jestem na końcu. Nie, nie, panienko, ja jestem najstarszy. Ale mi chodzi z rodzeństwa. Mhm. O, walizki. Mamy już odbiór. Dobra, ja sobie wezmę tą. Zobaczysz, to moja? Nie, to jest Ani. Dobra, Laura, szybko odbieraj za chwilę następne. One będą tak lecieć ciągiem. Chodź, Ania. To twoja walizka, bo sprawdziłam zawartość. I rodziców. Dzięki. Dobra, wezmę kolejną i kolejną. Ta jest Rozalii, proszę. Dzięki. Ta jest moja. Jeszcze chyba Mai i Igora. To jest Igora, ta niebieska, a różowa Mai. Dziękujemy! Proszę, już tu chyba nic nie leci, tylko ktoś tam zapomniał chyba książki i jakiejś koszulki. Dobra, to wsiadamy do taksi. Jedziemy teraz do hotelu. Tak. Dobra, chodźcie. Okej. <clears throat> Mam chyba jakąś alergię. Na zdrowie, Ania. Dzięki. Ojej, mój beret. Chodźcie. Do taksi siadamy. Dzień dobry. Okej, chodźcie. Wszyscy są? Raz. No, co ty jesteś taka opiekuńcza? Cicho. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Idziemy ciągiem do hotelu. Szybko, bo nam zamkną pokoje. Okej, jesteśmy, chodźcie. Wszyscy. Dzień dobry. Dzień dobry. Rodzina Chomikowskich, tak? Tak. Katarzyna Chomikowska jestem. Dzień dobry, to zamawiali Państwo wszystkie pokoje? Tak. Znaczy tak, zamawialiśmy wszystkie pokoje. Dobrze, to proszę iść do pokojów 1, 2 i 3 windą. No bo czym? Klucze, no nie mamy tutaj kluczy. Tutaj na lewo mamy sklep z pamiątkami. Ktoś wszystko porozwalał oczywiście. Za chwilkę to musimy posprzątać. Tam jest niebieska ośmiorniczka! Majusia, pamiątki potem kupimy.
No właśnie, najpierw was zapraszam do tego, do hotelu. Jak tu jest? Jaki tu jest syf, nie wierzę. Kto to tak nas brudził tutaj? Zapraszam do wszystkich trzech pokojów. Zmieścimy się wszyscy do tej windy? Całe kolonie się zmieściły. My też się zmieścimy. Nas ich było więcej przecież. Chodźcie. Majusia, chodź na ręce. Dobra, idziemy najpierw do pierwszego pokoju. Jesteśmy! Ja tutaj mieszkam z Majusią. Gdzie Maja? Tu jestem, ja. Tu jestem. Mama mnie trzymała na rękach. Okej, tu jest chyba na pierwszym piętrze pralnia. Czyli chyba w pokoju nie ma pralek, na to wychodzi. To będzie nasz pokój pierwszy. Mój. To jest pojedynczy. Ja chciałam mieć pokój sama. To jest dla mnie. To jest coś dla mnie. No okej, Laura. No co, ja już jestem dorosła prawie. Bye, bye. Ale tu jest ciemno. No masakra, nie idzie tu świateł włączyć? Już się jasno zrobiło. Uff, nareszcie. Jak tu jasno, teraz fajnie. To rozumiem, mogę się wypakować. Ach, perfum. Paletka. I moje ubranka. Piękne. Po prostu. Tu jeszcze coś mam. O, to jest burrito z tego. Dobra, to na razie tutaj bagaż podręczny sobie zostawię. Tu będzie moja piżama, tu będzie moja kurtka w razie czego. Kurtka też do szafy. Waliza tu. No i mam ładnie urządzone. Pięknie. Idę spać sobie. Albo jakieś owoce, nawet aparat. Hihi. Zostawię im na pamiątkę, że tutaj była taka piękna dziewczyna, tak jak ja. Bo to byłam ja. Dobra. Laura, my za chwilkę idziemy na obiad, jak znajdziemy pokoje. Dobra. W drugim pokoju chcę mieszkać z Rosalią i Mają. To my będziemy mieszkać z Anią chyba w trzecim, co na to wychodzi. Tak mi się wydaje. To jedziemy wszyscy ogólnie, bo i tak my musimy jeszcze trafić na trzecie piętro, ale my jedziemy po kolei, co nie? No, po kolei, tak będzie najlepiej. Pa, Laura! Pa wszystkim!
Okej, to jest chyba pokój trzyosobowy, tak mi się wydaje. Dobra, to ja tu będę mieszkać z Mają i Igorem. Wejdźmy. Chodźcie. Sprawdzimy, bo chyba trzyosobowy to jest pokój. Tak mi się wydaje. O, jakaś tartaletka! Maja, no to może być stare. Weź przestań. O, mamy nawet balkon, ale super. Tu mamy nawet podest taki, bo Maja nie dosięga zawsze do umywalki. O, łóżko piętrowe, a ja mogę spać tutaj. Ja śpię na górze, ja śpię na górze. Ja na obozie spałem na górze, to ty możesz... <clears throat> Ja spałem na obozie na górze, to tutaj też będę spać na górze. Ja też spałam na obozie na górze, bo my byliśmy w innych pokojach. Dobra, rozwiąże się problem. Ja śpię na dole, któryś z was na górze, a tutaj ten. Weźcie się nie kłócić. Proszę was. Nie no, dobra. Maja! Maja śpi na górze. Ale w sumie to jest taka fajna rakieta, ona ci może walnąć w głowę. Ja będę spał na górze. No dobra, niech ci będzie. No to ja sobie na dole dam wszystkie moje zabawki. Mhm. Ja ogólnie się tak zbytnio nie wypakowuję. Ja się zbytnio nie wypakowuję. Ja tylko sobie, ja będę wszystko trzymała w walizce. Ja też. A ja się wypakuję. Położę sobie zegar. Budzik w sumie. Tu mam drugi jeszcze budzik. Jakiś telefon i aparat. Dobra. To się wypakuje. Tutaj do łazienki dam tą suszarkę. Tutaj. Tylko żeby jej potem nie zapomnieć. Musimy wszystko potem uważnie przejrzeć, żeby niczego nie zapomnieć, ludzie. Gitara tu. Tu. Książki tu. Tu. Bidon tu. Ubrania. Ręcznik i walizka. Ja się wypakowałam. Super. Za chwilkę idziemy na obiad. No. To jeszcze nam został trzeci pokój. Pa! Pa!
Dobra, to chyba będzie nasz pokój. No. Aha, w walizce Igora chyba zostały nasze rzeczy. Zapomniałam. Trudno. O, tu jest jakieś dwuosobowe łóżko. No ja mogę spać na tym ogólnie. No okej, Ania. Dobra, tu ja tu mam książki ogólnie. Tutaj. A nie, rzeczy są tutaj wasze. Aha, to przepraszam. To dasz na chwilę walizkę? Okej, tylko ja też muszę sobie wziąć rzeczy. Bo niektóre tu są też moje. Na przykład to jest moje i to jest moje. I to jest moje. I ta książka też jest moja. I to jest moje, i to jest moje. A to jest... A nie, to też jest moje. A to jest wasze. Dzięki, Ania. Może będziemy mieli może ludzką szafę. Mi się wydaje, że my mamy największy... Mamy ludzką szafę! A, Kasia, to teraz nie da to czas. My mamy w ogóle salon jeden taki. Tutaj mamy jeszcze taki salon jeden. Znaczy taki drugi salon. I mamy największy balkon. Ej, serio. Dobra, to nasze piżamy. I tutaj jakaś jeszcze koszulka. Daj mi moją bluzę! Dobra, twoja bluza. Tu będą nasze stroje kąpielowe, a tu jakaś bluza jeszcze, nie wiem, zapasowa chyba. Jakaś taka zielona. No właśnie widzę, chyba dostaliśmy od cioci Klaudii, od swojej siostry. No chyba tak. Też mi się tak wydaje. Dobra, poglądam sobie telewizję. No, może puszczę coś fajnego. Ocean, Koło Fortuny, wiadomości, ulubiona bajka Igora. Oni chyba nie mają telewizora nawet. Tutaj jak urządzić pokój z kominkiem. Nie wiem, głupie to wszystko. Ania, ty masz telewizor jakiś? Nie, nie mam. Tutaj są w ogóle ręczniki dwa. Nawet nie musieliśmy brać. Jest dwa ręczniki są i jeden szlafrok. Ja zaklepuję szlafrok. To my ręczniki dwa. Ten po lewej jest mój, ten po prawej twój. Okej. A to po co się teraz... Żółty to nie mój kolor, naprawdę. Nienawidzę żółtego. A ja bardzo lubię. W ogóle, Ania, jaki jest twój ulubiony kolor? Fioletowy i czarny. A mój miętowy i żółty. A twój, Max? Czerwony i czarny. Tak, jestem ubrany. Czarny górą. Czarny jest taki ponury.
Dobra. Chyba musimy zejść na obiad teraz. Tak mi się wydaje. To schodzimy? Schodzimy. I zapytamy się reszty członków rodziny, jaki jest ich ulubiony kolor. A po co, Ania? No tak po prostu. Sama mama zapytałaś. Albo to ja zapytałam? Ja już sama nie wiem. Nieważne, kto zapytał. O, już jesteście, towarzystwo! Tak! Dobra, siadamy do stołu. I dobra, to chyba musimy osobno siąść, tak mi się wydaje. Kto tu tak nabrudził? Nie wiem, tak brudno nigdy nie było. Jak my byliśmy na koloniach nad morzem, to nie było tak brudno. Prawda, Rosalia? No. Ty też się ze mną zgodzisz, Ania. No, było przecież tak czysto. A teraz to co się stało? W ogóle dzbanek w sklepie z pamiątkami. Kto takie rzeczy tutaj stawia? No masakra. Ten hotel się zrobił masakryczny. Dobra, my tutaj kolacja dla dwojga. Ej, a w ogóle tu miała być Zuzia w tym hotelu. A nie ma Zuzi! Nie ma Zuzi! Ale szkoda, że tata z nami nie pojechał na wakacje. No, ale musiał ktoś pilnować przecież tego, Bartusia. No, bo nie mógł z nami... Laura? Iga? Igor? Zuzia? Kasia! Julia! Cześć! Hej! Cześć! Siemka! Hej! Hejo! Co to za przywitania? Maja! Zuzia! Moja BFF! Mogę z tobą zjeść śniadanie? Możesz, możesz. Ale na syfiony hotel, co nie zgodzisz się ze mną. Igor, tam jest kawa, ty to pijesz? Czuję się pobudzony! Igor, przecież ty nie możesz pić kawy. No nie wiem, mama to tego nie widziała. Siadamy razem przy stoliku. Chodź, Zuzia będzie w środku. Dobra, to wy jecie z Zuzią, tak? Może tutaj dosiąście, Julka? Okej. Dobra, mi to nie przeszkadza. Chciałam powiedzieć teściowa. A teściowa to przecież moja mama. Dobra, my też jemy razem? No, to my chyba wychodzi na to w jednym stole będziemy siedzieć. Tak jak na koloniach. Ci wszyscy tutaj, co siedzą w tym stole, byli na koloniach nad morzem. Dokładnie. Dobra, ja idę nabierać do wszystkich.
Co ja chcę? Ja chcę ananasa. Ja chcę ananasa z dżemem. Laura, ty jesteś nienormalna. No co, ananas i dżem truskawkowy, ale tak osobno, bo chciałam sobie posmarować nim bułkę. To jest bułka na hamburgera. I co z tego? To ja już skończyłam. Teraz ja. O, 4 talerze nawet. Ja sobie wezmę, tylko nie muffinkę. Wezmę sobie arbuza. Ten arbuz był dla Zuzi. Ja sobie wezmę ser pleśniowy, może camembert. A Zuzi weźmiemy makaron. To moje ulubione danie. Maja, no chodź do stołu. Dobra, to sobie posmaruję bułkę dżemem ogólnie. Pyszne. I ananas. Dobra, a ja sobie może podpiekę kiełbaskę i kurczaka. I tą udko kurczaka. Podgrzeję sobie, bo można. I może sobie naleję soku pomarańczowego do szklanki. A ty, Laura, coś chcesz pić? Tak, ja poproszę może herbatę. Okej. To ty trzymaj herbatę. Dzięki. Mi się zaraz spali kurczak i kiełbaska. O, już jest przypieczone, dobrze. Dobra, kiełbaskę sobie potem zjem. Teraz sobie wypiję soczek. I zjem kiełbaskę. To było dobre. Dobra, teraz ja po coś idę. Ja idę sobie po tortillę, to może? Tortilla z pomidorem i z mięsem. Surowym? Trzeba podpiec. No trzeba podpiec, Ania, koniecznie. Co jeszcze wezmę może taki deserek. No ej, tam mają donaty Gen Z. Ej, gdzie? No tam za tobą, patrz. Za mlekiem znaczy. I za sokiem. Ej, faktycznie. Donaty Gen Z! Donaty Gen Z! Maja! Ja to miałam sobie wziąć na później, Maja. Okej, ja sobie wezmę tego. Moja muffinka!
No, weź. Mogę też jednego donata Gen Z? Ty <clears throat> jadłaś chyba w samolocie. I Gama. Dzięki. No i dobrze, bo ja nie jadłam nigdy donata Gen Z i Iga też nie jadła. Ja kiedyś jadłam, ale nie w samolocie. A one chyba zeżarły. <clears throat> Jednego przynajmniej. Ja ani jednego nie zeżarłam w samolocie. Dobra, mięso już jest, chyba nie jest już surowe. <clears throat> Nawet sobie talerza nie wzięłam. I donat Gen Z! Ale dobre. Lubię brzoskwinie. Nawet mamy świecę. Ja sobie idę po kawę. Tobie też, Max, zrobić? Dobra, zrób mi. Dzięki. A mi też zrobisz? Dobra, ja sobie sama idę. Bo wiem, że mi nie zrobisz. Zrobiłabym ci, Jula. Spoko, ja sobie sama zrobię. Mhm. O, ty tu siedziałaś, sorka. Nic się nie stało. BFF, czy jak tam to mówili, czy jak tam to dzieci mówią. Max, pijesz? Piję. Czekam, aż się trochę ochłodzi. <clears throat> No już się ochłodziła trochę, już wypiłem. No to dobrze. Czy wy też macie ogólnie, który dzisiaj, co dzisiaj jest w ogóle za dzień tygodnia? Zapomniałam. To wy też macie za 2 dni wycieczkę na plażę. Będą opowiadać o bezludnej wyspie odkrytej przez pewne 3 dziewczynki. W tym roku. To chodziło o Rozalię, Anię i Gabi. No tak, przecież. No. Tylko szkoda, że Gabi nie ma tutaj. No, Gabi chyba... Gabi w ogóle pojechała chyba do Grecji albo do Włoch. Nie pamiętam już. Do Włoch. No wiem, obżera się pizzą. Pokazałaś mi zdjęcie. Ogólnie mi też wysłała, bo teraz mamy też kontakt do siebie. Też jesteśmy przyjaciółkami. A Klaudia, też moja przyjaciółka ze szkoły, to ona jest w Kołobrzegu. Aha. W Polsce, no, a my też pojechali. A my gdzie w ogóle pojechaliśmy? My pojechaliśmy na Hawaje. O, na Hawaje!
Super. A nie do Zanzibaru? Nie, na Hawaje. A no, na Hawaje przecież. Super, Iga zawsze jak była mała, to chciała pojechać na Hawaje. Jak była w wieku Zuzi, to ona zawsze: mamo, pojedziemy na Hawaje, mamo, pojedziemy na Hawaje, mamo, pojedziemy na Hawaje. Ona była wtedy taka podobna do Zuzi, w ogóle. W ogóle to te ubranko kiedyś nosiła Iga moje i byłyśmy wtedy bliźniaczkami. No, pamiętam to. Bardzo dobrze, to pamiętam. Ale fajne okulary, a pokażesz swoje oczy wreszcie? No już, pokazuję. Daj ci, Igor, potrzymam. Ale fajne. Skąd on je wytrzasnął? Z bloku artystycznego. Chcesz? Tak. Mogę? O, jakie poważne. Pikselowe ogólnie są. Haha. Daj mi, daj mi, daj mi! <laughs> Maja, jak śmiesznie w nich wyglądasz. A mogę ja? Trzymaj. Ty już nosiłaś kiedyś ogólnie. Ale mega są te palmy! Ja chcę na plażę! No i dzisiaj chyba pójdziemy na plażę. Dzisiaj pójdziemy na plażę. <gasps> Spotkamy się na plaży! Okej, bo ja muszę iść na chwilę do pokoju. My też. My idziemy kupić stroje kąpielowe. Co to za syf? Co to za syf tutaj? Nie można... W ogóle, proszę pana, co to pan tu zrobił? Za bałagan jakiś. Dzień dobry. Ja bym w ogóle chciała sobie kupić stroje kąpielowe dla dziecka i dla dziecka taki jeszcze poproszę taki dla dziecka, właśnie dla 4-letniego dziecka, dla 15-letniego dziecka i dla mnie, dla dorosłych. Dobrze, dla dziecka polecam takie kąpielówki. Nie, one są za duże. Tutaj mamy takie w całości. Ale fajne! Zuzia, chcesz? Chcę! Dobra, to my poprosimy ten. Ty, Iga, jaki chcesz? Ja chcę chyba ten. Ładny. A ja może poproszę... Zmierzę sobie. Nie, ten w ogóle dla mężczyzn. Ten... To ja poproszę ten. Dobrze. To będzie 50 zł. Kartą? Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. To my idziemy z tym na plażę. Może już się przebierzcie. Dobra, tylko że musimy iść chyba do pokoju albo do łazienki gdzieś.
Albo nie wiem, tu. Ten pan przecież nie patrzy tutaj. Dobra, to już. To z tymi naszymi ubraniami możemy pójść na plażę w sumie. No to super. Idziecie, chomikowscy? My musimy się też jeszcze przebrać w stroje kąpielowe, tylko że nam zostały w pokojach. No to musimy iść ogólnie do pokoju. Już. No. Najlepiej będzie. Idę. Zostawiam okulary w domu. Też w ogóle tutaj tak. I też się przybieram. Strój. I też idę. Sobie tu poukładam. I idę się. Gdzie są moje stroje? Aha, bo ja do szafy przecież wsadziłam wszystko. Ale ze mnie gapa. Hihi. Idziemy już. Dobra, ja się ubieram w strój. I my też. Chodź, Kasia. Dobra. W ogóle równo to musimy ułożyć. Nie musimy, ale okej. Dobra. Idziemy, bo oni już na nas czekają tam na dole. To chodźcie. Zuzia, czemu ja cię trzymam na rękach? A ja nie wiem, proszę pana, proszę mnie puścić. Dobra, o, cześć! Cześć! Towarzystwo. Wow, co się dzieje? Ludzie, czemu wy mnie w takie dziwne rzeczy przebieracie? Halo! Co się ze mną dzieje? Gdzie moje ubranie służbowe? Proszę już mnie zostawić! Nic się nie dzieje, proszę pani. Nic nie się dzieje, cała spanikowana jestem. Dziwna pani mega. Chodźcie. Chodźcie, to jest przecież czas do wyluzowania się. Chodźcie na ten ręcznik, ja tu zostaję. Ściągam sobie to. A wy się idźcie kąpać. No, tak samo my też się idziemy położyć. Chodź, Laura, zrobimy coś? Konkurs na budowanie zamków z piasku. Okej, my bierzemy udział. My z Laurą budujemy razem. A my razem budujemy z Zuzią.
A ja buduję z Mają. A ja buduję sama. Oj, przepraszam pana. Dobra, to ja buduję sama. My budujemy z Zuzią. Ja buduję z Mają. A ja buduję z Laurą. Dobra, chodźcie. Dobra. Mhm. Chyba, że żadna babka. Macie jeszcze pół godziny. Tylko. Nie no. Dobra. Godzinę później. Nie no, my nie umiemy z Manią budować. My też nie, tylko zrobiłam domek dla kraba pustelnika. A jej my zrobiliśmy tylko z Laurą dwie wieżyczki. <gasps> Ale Igor i Zuzia mają fajny zamek! Ej, ja tu się mogę nawet No Rosalia, no nie psuj! Pomocy, utknęłam za zamkiem. No to ja jestem sędzią. Trzeci, tak. Czwarty, ile było drużyn? Raz, dwa, trzy, cztery. A więc robię wyniki. Czwarte miejsce zdobywa Ania i Maja. Trzecie miejsce Rosalia, bo ona zbudowała przynajmniej drzwiczki. Drugie miejsce Laura i Iga, bo one zrobiły dwie wieżyczki. A pierwsze miejsce dla nas, bo my zrobiliśmy cały zamek. Właśnie widzę, piękny. Możecie wasze wieżyczki dać na nasz zamek w ogóle. Zauważyliście? No. Zauważyliśmy. Fajnie.